Ostatnio mocno zaangażowałem się w generowanie obrazów AI. Niektórzy chwalą, niektórzy potępiają, ale nie zmienia to faktu, że odblokowuje to sporo możliwości. Jedną z nich jest doskonałe przedstawienie postaci choćby ze świata Czworga Narodów. W tej chwili widzicie na ekranie kilka przykładów. Wszystkie są alter ego, postaciami do roleplay i wyobrażeniami, jakimi ktoś się wyobraża właśnie w Avatarverse. Do czego zmierzam? Chcę zrobić materiał właśnie o alter egach moich widzów. Tak, w tym i ciebie. Możesz właśnie ty, a bardziej twoje alter ego znaleźć się w odcinku. Jak to zrobić? Banalnie i prosto. W komentarzu napisz imię, jakie wybrałeś dla swojej postaci, jej pochodzenie, wygląd postaci, ubrania, włosy, jakiego koloru włosy, czy długie, czy krótkie, wiek, wyraz twarzy, wzrost, jaką magią się posługuje, jakiego koloru ma oczy oraz inne szczegóły, jakie uważasz za słuszne. Ja wybiorę najlepsze zgłoszenia z komentarzy i wygeneruję z nich <laughs> właśnie postać. Zobaczymy, czy dałem radę i czy jest to, czego oczekiwaliście. Im więcej zgłoszeń, tym lepiej. Macie czas do tego piątku, 4 sierpnia, gdyż wtedy zacznę montować odcinek w tym temacie. Hej!